Witajcie, rodacy! W końcu wyszła trzecia część Feara. Czy nowa odsłona tej popularnej strzelanki z elementami horroru sprawi, że nie będziemy mogli zasnąć w nocy, tudzież czy podczas grania będziemy się bali? Zapraszam do oglądania. Zacznijmy od podstaw, czyli od fabuły. Wcielamy się tutaj głównie w Pointmana, który jest jednym z dwóch synów Almy, o której nikomu nie trzeba przedstawiać. Alma, która straszyła nas przez ostatnie dwie części Feara, tutaj wydoroślała i jest w trakcie rodzenia trzeciego syna. Problem polega na tym, że nasz braciszek, który jest w drodze na świat, prawdopodobnie będzie okrutnym potworem o nadprzyrodzonych siłach. Więc naszym zadaniem oczywiście jest powstrzymanie porodu i zabicie zarówno mamusi i noworodka. Tak generalnie przedstawia się fabuła. No nie znajdziemy tutaj w zasadzie żadnych fascynujących zwrotów akcji, po prostu kroczymy powoli do celu. Jednak fabuła może pójść na drugi plan, jeżeli sama rozgrywka jest na odpowiednim poziomie. Otóż ja, zasiadając do tej produkcji, chciałem być straszony i się bać. Niestety nowy Fear nie jest straszny w ogóle. Owszem, momenty grozy, takiej niepewności uświadczymy i to nie raz, jednak zdecydowanie to nie będzie strach, a taka lekka frustracja czy szok, że na monitorze widzimy, no, lekko przerażające i niewytłumaczalne anomalie. Tak więc jeżeli gramy w nocy, no to nieraz nasze źrenice i oczka się powiększą, a całość w takich momentach potęgują kapitalne efekty dźwiękowe, jakieś szepty, krzyki i tym podobne. A jak ma się samo strzelanie? Otóż tutaj jest naprawdę bardzo dobrze. Sterowanie postacią, celowanie, no to klasa sama w sobie. Zresztą poprzednie części Feara nas już do tego przyzwyczaiły. Mamy oczywiście bullet time, który jeszcze to wszystko potęguje. Jednak jest kilka nowości. Pierwsza z nich to system osłon. Ja raczej rzadko z niego korzystałem, jednak działa on nad wyraz dobrze. Przylepienie się do różnych obiektów i wychylanie jest zrobione perfekcyjnie i nie sprawia żadnych trudności. Druga rzecz to taka, że Pointman jest w stanie robić wślizgi, mniej więcej takie, jak to mieliśmy w naszym rodzimym Bulletstormie. Jednak największą nowością jest to, że niektóre misje możemy przechodzić drugim synem Almy, czyli Paxtonem Fettelem. Jest to wtedy trochę inna forma rozgrywki, ponieważ ten pan posiada umiejętności telekinezy, a działa to w ten sposób, że gdy zobaczymy wroga, to wchodzimy w jego skórę, po czym tak jak Pointmanem zabijamy całe towarzystwo. No, całkiem fajne urozmaicenie rozgrywki, trzeba to przyznać.
Zaskoczyło mnie również to, że nowy F E A R ma swój własny system achievementów, to znaczy jeżeli spędzimy za osłoną ileś tam sekund, bądź podniesiemy kilkanaście razy amunicję, czy walniemy pięćdziesiąt headshotów, no to zostaniemy nagrodzeni stosowną informacją. Dodatkowo otrzymamy za to punkty doświadczenia. Owe również zdobywamy, jak znajdujemy specjalne ciała przeciwników, czy też ukryte laleczki Almy. A jak zdobędziemy odpowiednią ilość expa, no to wskoczymy na kolejny poziom doświadczenia, co da nam plus kilka procent życia, czy trochę dłuższy czas działania bullet time'u. A jak ma się sprawa z przeciwnikami? Otóż w tej części, porównując do poprzednich, jest bardzo mało zabijania mutantów, a sporo ludzi i zombie. I ja z takiej selekcji jestem bardzo szczęśliwy. Oczywiście mamy kilka rodzajów zombie podstawowych, czyli tych, którzy po prostu lecą na nas, by utłuc nas gołymi rękami czy swoją pałką, no, to znaczy jakimś tam prętem. Są też oblepieni ładunkami wybuchowymi, no i tacy, którzy rzucają w nas jakimiś tasakami. Od czasu do czasu również spotkamy bossów, jak na przykład ten, co tutaj go widzicie. Oni umieją przechodzić przez ściany, no i na najwyższym poziomie trudności są koszmarnie odporni na pestki i trzeba z pięć minut faszerować ich ołowiem. No a jak już jesteśmy przy faszerowaniu i broniach, to warto powiedzieć, że dysponujemy standardowym osprzętem do masowej eliminacji tam wszystkiego, co popadnie. Shotguny, pistolety, karabiny i tym podobne. Jednak również zasiądziemy za sterami dwóch różnych mechów, aby powalczyć na przykład z helikopterami czy blaszakami podobnymi do nas. W gruncie rzeczy całkiem fajne są te krótkie rozdziały. Wtedy rozgrywka zamienia się w taki błogi relaks, bo dysponujemy potężną maszynką i robimy papkę zarówno z otoczenia, jak i przeciwników. A no właśnie, nasi wrogowie tutaj stanowią poważne wyzwanie dla nas, a to dlatego, że sztuczna inteligencja jest na naprawdę bardzo wysokim poziomie. W tej grze czuć różnicę w zachowaniu A I, bo chowają się za zasłonami, flankują nas, robią uniki i to wszystko robią bardzo płynnie, nie wygląda to sztucznie. Mamy wrażenie, że gramy z kimś, kto ogarnia, a nie z bezmózgami. Jednak F E A R to nie tylko single player, ale i całkiem ciekawe multi. Tutaj producenci postanowili odejść od standardowych trybów w rozgrywce wieloosobowej, więc nie znajdziemy tu deathmatchów, capture the flagów i tym podobnych, a mamy nieco bardziej wykwintne dania. Najbardziej znany typ rozgrywki to coś na kształt hordy z Gears of War, gdzie bronimy się w pewnej lokacji i zalewają nas fale przeciwników. Inny tryb polega na tym, że gracze zostają rzuceni na mapę, po której biega masa botów i zombie. Naszym zadaniem jest wchłonięcie ich ciała i zabijanie pozostałych graczy. No, tego jeszcze nie widziałem w żadnej innej grze.
Ale lećmy dalej. Mamy rozgrywkę, która jest dość ciekawa, mianowicie jeden z graczy jest zarażony i musi polować na pozostałą trójkę. Dopadnięty gracz przez zarażonego przechodzi na naszą stronę i atakuje z nami pozostałą dwójkę. Ostatni z trybów, bo mamy ich tylko cztery w multiplayerze, to ucieczka przed ścianą śmierci i zagłady. W teorii jest to proste, bo mamy tylko szybko pędzić z naszymi kompanami przed siebie i przedzierać się przez różne przeszkody, jakimi są na przykład żołnierze. Problem jednak polega na tym, że nawet gdy jeden z naszych padnie i ściana go zje, to gra kończy się dla wszystkich. I tutaj zauważyłem, że ciężko znaleźć ogarniętych ziomków, co rozumieją tą zasadę. Bo ja od czasu do czasu patrzę za siebie i staram się ratować amatorów, to o tyle inni dość rzadko to robią i po prostu pędzą przed siebie, nie rozumiejąc, że to gra zespołowa. No ale jednak ten tryb ma potencjał, jeżeli tylko znajdzie się czwórka rozumnych graczy. Ostatnią rzeczą związaną z multiplayerem jest tryb kooperacji, dzięki któremu możemy przejść całego singleplayera razem z kumplem, gdzie jeden gracz będzie grał Pointmanem, a drugi Fetelem. Graficznie nowy F E A R jest całkiem ładny, nie jest to może Crysis, ale niektóre lokacje i szczegółowość ich detali, jak walające się butelki, plakaty i inne śmieci, robią wrażenie. Efekty cząsteczkowe jak ogień czy eksplozje są naprawdę piękne, a oglądanie tego wszystkiego w zwolnionym tempie może ożywić nasze przyrodzenie. Podsumowując, nowy F E A R nie jest straszny, jednak momenty grozy i nieświadomości na pewno uświadczycie. Tutaj widać, że autorzy poszli troszkę inną drogą niż poprzednio. Jednym może się to spodobać, innym nie. No, mi osobiście taka rozgrywka przypadła do gustu. Szkoda jedynie, że fabuła jest lekko zakręcona i opowiedziana w taki dziwny sposób, więc jeżeli nie graliście w poprzedniej części, możecie się czuć lekko zagubieni w zawiłościach historii. Jednak sama esencja, którą jest strzelanie, daje multum frajdy, a tryb bullet time'u to wszystko potęguje. No i w zasadzie to przede wszystkim należy chwalić w tym F P S-ie z elementami horroru. Sama oprawa audio i wideo stoi na naprawdę dobrym poziomie, no a w szczególności właśnie ekipie odpowiedzialnej za udźwiękowienie należą się brawa. Osobna sprawa to multiplayer. Ja pograłem w niego dwa trzy dni tak dość intensywnie i muszę przyznać, że jak na początku byłem z niego zadowolony, to powoli staje się on lekko nudnawy i sądzę, że za miesiąc czy dwa nie będzie wiele osób chętnych do zabawy. Na szczęście koop kopie tyłki, jeżeli tylko znajdziemy odpowiedniego kompana, by przejść raz jeszcze cały tryb fabularny. Warto jeszcze dodać, że długość kampanii dla pojedynczego gracza to około pięć godzin, przynajmniej mi na poziomie nieustraszonym tyle to zajęło. No i ostatnią rzeczą, którą warto pochwalić, to optymalizacja kodu. Ja z włączonymi programami do nagrywania i na maksymalnych detalach miałem płynne sześćdziesiąt F P S ów.
Tak więc Fear dostaje od nas takie mocne, mosiężne osiemdziesiąt procent. Tak więc tym optymistycznym akcentem zakończymy recenzję. Dzięki serdeczne za uwagę, trzymajcie się, cześć.